Teraz Państwo macie głos. Ja się będę odnosił. Proszę bardzo.
Ja nazywam się Antoni Duch, ja byłem radnym miasta przez jedną kadencję i byłem świadkiem, bo pan redaktor był uprzejmy powiedzieć, że to się zacznie, ja, przynajmniej ja tak zrozumiałem, że faza realizacyjna się zacznie. Ja stawiam tezę, że ona trwa już od bardzo wielu lat. Takim przykładem rzeczowym, bym powiedział, jest było przekazanie, znaczy uznanie roszczeń do szpitala wolskiego przez pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego, wtedy prezydenta Warszawy, i zadośćuczynienie, czyli przekazanie nieruchomości zamiennych za to, za to nieruchomość. To jest dwanaście pawilonów, to jest duży szpital, więc tych nieruchomości było dużo. Jedną z takich, którą ustaliłem, nieruchomość to była przy, przed kościołem przy, do, przy ulicy Ostrobramskiej. Tam był taki duży plac. Teraz powstał taki potężny gmoszysko. To właśnie to jest w ramach tej, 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 tej realizacji. Ja mówię, ja byłem tylko radnym jedną kadencję i tych, tych tak zwanych zwrotów było tyle. Natomiast ciekawe, co ciekawe, ciekawe jest w tym to, że ten zwrot był, znaczy jest nielegalny, bezprawny, ponieważ Szpital Wolski wprawdzie był zbudowany przez gminę żydowską jeszcze w dziewiętnastym wieku, przekazany miastu Warszawa dobrowolnie, bez żadnych i nigdzie widziałem umowę tą, bo pani dyrektor mnie przedstawiła, yy, umowę przekazującą. Tam nigdzie nie ma ani słowa o zwrocie yy, kiedykolwiek, komukolwiek. I jeszcze druga rzecz, yy, został zwrócony na podstawie tej ustawy, o której pan redaktor był uprzejmy powiedzieć.
Z dziewięćdziesiątego siódmego roku, tak.
Natomiast z dziewięćdziesiątego siódmego roku, natomiast szpital nie jest, przed, nie jest przedmiotem kultu religijnego. No nigdy nie był, no to jest niemożliwe.
Jeśli można, jeśli można tutaj, jeśli można się wtrącić, to ustawa ta z dziewięćdziesiątego siódmego roku o stosunku państwa do gmin wyznaniowych żydowskich stanowiła pierw, pierwotnie, że zwrotowi, no to ja się tam krytykowałem użycie tego terminu, dlatego że to jest z punktu widzenia prawnego nieprawidłowe, a po drugie już wtedy mówiłem, że to stwarza bardzo niebezpieczny precedens dla Polski.
Ja już właściwie skończyłem.
To, ale pierwotna wersja tej ustawy stanowiła, że temu zwrotowi podlegają nieruchomości, które w przeszłości służyły celom nie tylko religijnym, ale edukacyjnym, nawet higienicznym. Chodziło o łaźnie rytualne.
Tak, tak, nie, to być może, że szpital higieniczny celom to służył, no tam higiena też obowiązuje w związku.
Natomiast ciekawostką jeszcze jest, że zostały zwrócone również do spółce właśnie z Nowego Jorku trzy piętra w złocistym wieżowcu. Byłem, brałem udział w tym głosowaniu.
Tak, tak, więc to ta ustawa, ta ustawa jest realizowana. Jej realizacja jeszcze nie została, tak, no zaczęła,
To od dawna, to nie... To było dwa tysiące czwarty rok.
Skoro to już jest realizowane, to może to warto nagłośnić przed wyborami prezydenckimi.
tak, bo no to już jest, to już jest po herbacie, dlatego że ta ustawa została uchwalona i weszła w życie w dziewięćdziesiątym siódmym roku i ona jest realizowana cały czas. O ile pamiętam, bo do, do ubiegłego roku zostało przekazanych w tym trybie około pięciu tysięcy nieruchomości.
Czyli co zmieni cztery cztery siedem teraz?
cztery cztery siedem obejmie jeszcze większy zakres, mianowicie własność bezdziedziczną, bo tamta to dotyczyła tylko własności byłych gmin żydowskich. Tam zresztą tutaj są ciekawe sytuacje, bo na przykład w Gdańsku powstały dwie gminy żydowskie i jedna drugiej zarzuca, że to jest nieautentyczna gmina, że to wcale nie są Żydzi, że oni się tylko podszywają. No są takie komiczne, komiczna strona tego za chwilę. No i bo tu są ogromne pieniądze. Są ogromne pieniądze, więc tu nic dziwnego, że chętnych. No i ta nowojorska Organizacja Restytucji Mienia Żydowskiego, bo na czym polegał problem z tą ustawą? Ja zresztą trochę zmniejszyłem, przyczyniłem się może inaczej do zmniejszenia obciążeń, jakie Polska z tego tytułu by miała. Byłem kiedyś zaproszony do Polskiego Radia, jeszcze jak mnie zapraszali, taką audycję na żywo, takiej audycji na żywo i tam był poseł S L D, poseł Unii Demokratycznej, jeszcze ktoś, pan redaktor Mądrzejewski, no i ja. I temu posłowi Sojuszu Lewicy Demokratycznej wypsnęło się na antenie. Tak się rozgadał, że mu się wypsnęło, że z Żydami jeszcze nikt nie wygrał. No ja mówię, panie pośle, to tak mi pan mów. To widzę, że wy nie dlatego chce, chcielibyście im to oddać, że uważacie, że to jest słuszne i usprawiedliwione, tylko się ich boicie. No to mówię, może się tak nie bójmy, bądźmy nie jerozolimską, tylko polską szlachtą tutaj. No i on taki był zmartwiony, że mu się to wypsnęło, ale ja się zorientowałem z dalszych tam jego wypowiedzi, że nie bardzo się orientuje w takim tle prawnym. No i jak już tam żeśmy wyszli ze studia, to zaprosiłem go na kawę że, i zacząłem mu mówić, jak to wygląda. No i on tak po tam paru minutach chwycił, mówi, o to jak tak, to ja to będę inaczej na komisji tam relacjonował.
Więc ja go zacząłem przekonywać, żeby odejść w ustawie od tego sformułowania zwrot mienia. Bo to jest prawnie nieuzasadnione, ale on mi na to powiedział tak: proszę pana, jak prezydent Kwaśniewski był w Nowym Jorku, to naobiecywał swoim zwyczajem, naobiecywał tym Żydom tam coś i mnie jako posłowi Sojuszu Lewicy Demokratycznej nie wypada tu prezydenta Kwaśniewskiego dezawuować. No ja mówię, rzeczywiście panu nie wypada, ale skoro tak, już tak ten zwrot musi pozostać, to już trudno, ale <clears throat> w takim razie zmień, zmieńcie państwo zapis w tej ustawie, że ten, z tego pierwotnego, że zwrotowi podlegają nieruchomości służące tam celom takim i takim i tak dalej, na zapis taki, że podlegają zwrotowi nieruchomości, na których stoją budynki służące w przeszłości tym wszystkim celom, co by wyłączało nieruchomości niezabudowane. I on mówi, to jest możliwe. No to ja mówię, panie, jak jest możliwe, to zróbcie tak. Wiemy, że trzeba zapłacić łapówkę za wejście do NATO, a dlaczego taką dużą? To się targujmy. No i tak się stało. Także za niewielką cenę razem z tym posłem, on już nie żyje, uratowaliśmy dla Polski chyba jakieś trzy miliardy dolarów. Także bardzo dobra inwestycja. Proszę? No, proszę bardzo.
E, Jacek Władysław Bartyzel, Partia Korwin. E, ja mam właściwie dwa pytania. Jedno to dotyczy chyba w kampanii wyborczej pan ujawniał treść pewnej notatki, prawda? E, w tym temacie, tak.
Tak, to tutaj mówiłem. O, tak.
Tylko tutaj o co mi chodzi w to, z, to, z tą notatką? PiS się w ogóle wypiera jej istnienia, tak? Ja pamiętam w jednym z programów telewizyjnych, jeden z moich właśnie partyjnych kolegów, posłowi PiSu, który, nie pamiętam któremu, zadał pytanie odnośnie implikacji tej notatki, to odpowiedź tam była, nie ma takiej notatki. Więc chodzi mi o to, jaka właściwie była tak historia tego, jak ona trafiła, czy to rzeczywiście świadczy o tym, że ona istnieje i że no faktycznie na jej podstawie coś się toczy. To to jest jedna sprawa. A druga sprawa, no to już bardziej o panu, sprawa pani Żanety Konkolewskiej, o ile dobrze pamiętam.
Dobrze.
E, czy w ogóle udało się wzruszyć ten wyrok? To po pierwsze.
Na razie nie.
E, na razie nie, ale to...
Na razie trwa egzekucja.
Okej, a teraz, e, ale rozumiem, że to jest jeszcze prowadzone.
Złożyłem do sądu sprzeciw od wyroku zaocznego.
Hmm?
No i czekam na decyzję.
Ale czy, no właśnie, ale jeśli, ale jeszcze w sprawie tej, tej pani, no bo tam wiele osób panu zarzuca, że pan ujawnił jej dane, podczas gdy były znane od lat tak naprawdę, tak?
Ale nawet gdyby nie były znane, to nie widzę powodu. Proces nie toczył się przy drzwiach zamkniętych i nie widzę żadnego powodu, żebym uczestniczył w jakiejś konspiracji odnoszącej się do nazwiska mojego wierzyciela.
No tak, tylko pytanie, pytanie jest takie, czy jakieś kroki prawne wobec tych, którzy zarzucają właśnie to po pierwsze ujawnienie czegoś, co było jawne.
Proszę pana, nie będę podejmował żadnych kroków prawnych, dlatego że mam, po pierwsze, nie mam zaufania do jakiegokolwiek organu państwowego polskiego, A po drugie, mam nieprzezwyciężoną awersję do niezawisłych sądów zwłaszcza. Dlaczego? Otóż kiedy nam złodziej ukradł samochód, no i po roku się znalazły części od tego samochodu w liczbie dwóch sztuk, bo były numerami opatrzone, więc policja do, złapała w dziupli takiej tam pod Mińskiem Mazowieckim. No tam wiadomo było, kto tam właścicielem tej dziupli jest. Zwróciłem się do sądu z wnioskiem o zabezpieczenie naszych roszczeń, no bo tu samochód tego. Sąd mi odpowiedział, że my nie mamy żadnych roszczeń do tego złodzieja, bo części się znalazły. Więc powiedziałem sobie wtedy, już nigdy więcej nie będę się ośmieszał składaniem pism. Tak było kiedyś w czasach sarmackich, Polska słynęła z kiepskich mostów. No i nawet takie porzekadło było, widzi, że most jedzie. <laughs> No, to widzi, że sąd i pisze tam.
Dobrze, to proszę jeszcze tylko trochę szerzej właśnie o kwestii tej notatki i jej jakby źródłach i właśnie narracji PiSu w tej sprawie, jeżeli nie ma.
Nigdy więcej. Już mówię, tak, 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 już, już mówię. Proszę pana, no co tu dużo mówić, notatka jest. Notatka jest, ja ją pokazywałem, nawet, tylko odmówiłem panu Grzegorzowi Braunowi, który chciał, żebym ja ją pokazał do kamery, bo można by było w ten sposób zidentyfikować mojego informatora.
Okej.
Ale ja, tak, ja takich rzeczy nie mogę zrobić, bo to, <laughs> wie pan, nikt by już mi nic nie powiedział.
Jakieś cechy szczególne, rozumiem.
W związku z tym nie. Natomiast gdyby, gdybym ja tę notatkę sobie wyssał z palca, to nie byłoby mnie tutaj dzisiaj. Tylko on był już dawno aresztowany i bym tam bliskie, no jak to się mówi, bliskie spotkania trzeciego stopnia <laughs> były ze mną. Także pan Żaryn powiedział, nie zaprzeczał, że ta notatka jest, tylko dotyczy czegoś zupełnie innego, ale nie chciał powiedzieć, czego dotyczy ta. Więc ja to no wiem, no co mają mówić? Co mają mówić? No powiedzą, tak, rzeczywiście tu się wdajemy w rozmowy z delegatami Departamentu Stanu na temat realizowania tych roszczeń. No to myślę, że nawet pięciu posłów nadwyżki Prawo i Sprawiedliwość nie miało w tej sytuacji. Więc no, co mają mówić? No, idą w zaparte, jak to się mówi. Tylko to, to jest tak, że do pewnego momentu tak można robić. To tak jak z przygotowaniami do wojny. Dopóki one nie wykraczają poza takie tam negocjacje dyplomatyczne, no to bardzo łatwo jest je ukryć. Ale jak już wojska zajmują pozycję wyjściową do natarcia, to milionowa armia się w krzakach nie schowa. Już wtedy to widać. No, zbliżamy się do tego momentu, kiedy to będzie już widoczne. Nie wiem, co wtedy powiedzą.
Znaczy, nie wiem, ale wyobrażam sobie, że może być taka tutaj deklaracja. No dobra, podpisaliśmy, zdradziliśmy was, ale i tak macie szczęście i to myśmy was zdradzili, bo inaczej to by Tusk was zdradził. Dopiero by było nieszczęście, tak. No to... I co więcej, myślę, że bardzo wielu ludzi tę argumentację przyjmie, bo już są tak wytresowani, że... Proszę bardzo.
Pytanie jest takie. Otóż wobec faktu, że prezydent Duda, nasz prezydent, to znaczy nasz, yy, udzielił największego odznaczenia państwowego Szewachowi Weissowi w postaci Orderu Orła Białego, zachodzi kwestia, czy to jest początek rozdawnictwa dla starszych braci, czy to już może koniec będzie na tym. Jak pan redaktor patrzy na to?
Ależ absolutnie nasi, nasi y, y, partnerzy, że tak powiem, pretendenci do roli szlachty, y, nie zadowalają się takimi błyskotkami, bo to są błyskotki. Oni to są ludzie konkretni i tylko tam brzęcząca moneta. Pan Szewach Weiss wcale nie ukrywał, że jest zwolennikiem realizacji przez Polskę wszystkich roszczeń żydowskich. On zresztą potwierdził tę kwotę sześćdziesięciu pięciu miliardów dolarów, a był ambasadorem Izraela w Warszawie, więc na pewno wie, co mówi. No i no, to rozdawnictwo takie to już się rozpoczęło. Pan wicepremier Gliński przyznał sto milionów złotych na renowację żydowskiego cmentarza przy ulicy Okopowej w Warszawie. Myślę, że za dziesięć procent tej sumy ten cmentarz można było zbudować od nowa, a tu sto milionów, więc no widać wyraźnie, że szczodrobliwości rządu, przypominam, że zgodnie z moją ulubioną teorią spiskową, w co wielu ludzi do dzisiaj nie chce wierzyć, obecnie rządzi ekspozytura Stronnictwa Amerykańsko-Żydowskiego, więc to nic dziwnego, że tu szczodrobliwości nie potrafi postawić granic swojej szczodrobliwości. Pan prezes Kaczyński, zresztą ostatnio y, przeczytałem wywiad z prezesem Kaczyńskim, ku mojemu zaskoczeniu okazało się, że to on jest autorem bardzo niebezpiecznego pomysłu powiązania realizacji żydowskich roszczeń majątkowych z niemieckimi reparacjami. Otóż moim zdaniem Niemiec, Pols-, znaczy Niemie-, ten pomysł, żeby dążyć do uzyskania reparacji wojennych od Niemiec, to jest pomysł na Nowe paliwo emocjonalne, którym się będzie podgrzewało pod kotłem, kiedy już się wypali paliwo smoleńskie, no już się dopala. Już tam trochę kopci, a więc to na długo nie starczy. Trzeba no, nowe paliwo, dążyć do reparacji, zresztą to czym się ludzie ekscytują, no pieniędzmi, a sześć bilionów dolarów, no to ile tego, ile wódki można by za to kupić i zakąski, prawda, to, to mnóstwo. Otóż to tam no jest to taki samograj, że tam może być, natomiast zaraz powiem dlaczego. Natomiast wiązanie tego z żydowskimi roszczeniami majątkowymi wydaje mi się bardzo niebezpieczne, dlatego że prezes Kaczyński powiedział tak, gdyby Polska uzyskała te reparacje wojenne od Niemiec, to wtedy musiałaby tam się podzielić z tymi z Żydami i tak dalej. Otóż Polska, moim zdaniem, bardzo jest mało prawdopodobne, żeby Polska dostała reparacje wojenne od Niemiec. Natomiast Żydzi zyskaliby to, na czym im najbardziej zależy, to znaczy uznanie przez Polskę de facto zasadności ich roszczeń. Uznanie przez Polskę de facto zasadności ich roszczeń. I od Niemiec my przypuszczam, że nic nie dostaniemy, natomiast Żydzi by zyskali dodatkowy argument, zwłaszcza groźny w kontekście tego aktu czterysta czterdzieści siedem. Dlaczego od Niemiec prawdopodobnie nic nie dostaniemy? Dlatego, że konferencja w Poczdamie przyznała Polsce reparacje, ale od Niemiec, ale w ramach reparacji sowieckich, w puli sowieckiej. A Sowieci to, jak wiadomo, dzielą się ze wszystkimi po bratersku. No i Polska właściwie żadnych korzyści z tego nie miała, natomiast Sowieciarze w ramach, że tak powiem, tych żądań wybierali górnośląski węgiel. I nawet dla tego rządu, jaki był wtedy w Polsce, było to tak nieznośne, że w pięćdziesiątym trzecim roku Polska zrezygnowała z reparacji, żeby tylko Sowieciarze zaprzestali wybierania górnośląskiego węgla. Co nastąpiło rzeczywiście, ale dopiero po pięćdziesiątym szóstym roku. I warto jeszcze w tym kontekście właśnie przypomnieć stanowisko rządu niemieckiego. Niemcy powiadają tak, myśmy reparacje wypłacili zgodnie z decyzją konferencji w Poczdamie. A jakie wyście mieli rozliczenia z Sowieciarzami, to nas to nie obchodzi. To wy się z nimi tu bujajcie, ale nie z nami. My żeśmy wypłacili reparacje. Takie jest stanowisko rządu niemieckiego, więc gdyby Polska miała bombę atomową, no to jeszcze, ale Polska, która siedzi u Niemców w kieszeni, W jaki sposób zmusi ich do zrobienia czegoś, czego nie będą chciały zrobić? No nie wiem, nie widzę takiego. Proszę? Moralnie, powiada pan. No.
Zniszczeni w takim stopniu, jak nikt nasz kraj nie był zniszczony.
Proszę pana, no wie pan, gdyby tak było, to by oznaczało, gdyby, nie, nie to, że tam Polska nie została zniszczona, bo to jest fakt, ale gdyby na podstawach moralnych można było prowadzić politykę międzynarodową, to by znaczyło, że świat się przekształcił w Królestwo Niebieskie. Ale niestety obawiam się, że tak nie jest, że w polityce międzynarodowej nadal decyduje siła, siła, co podkreślił nie kto inny, tylko niemiecki polityk, notabene wróg naszego narodu, wielki wróg naszego narodu, kanclerz Otto Bismarck. On taką nawet formułę powiedział, siła przed prawem. Siła przed prawem. I Niemcy o tym też nie zapomniały. Niemcy o tym też nie zapomniały. To, że na razie niemieckie przywództwo w Europie się zachwiało, to myślę, że nie powinniśmy... Zresztą proszę zwrócić uwagę, gdyby rzeczywiście te racje polskie były takie mocne, nawet te moralne, to polski rząd już dawno by wystąpił do rządu niemieckiego o reparacje. Nie zrobił tego. Na razie tylko jest bicie piany w mediach i przez dwóch adwokatów, pana mecenasa Hamburę i pana Mularczyka, którzy powiadają tak, to niech obywatele polscy składają powództwa przed polskimi sądami. No to przed polskimi sądami to trzeba skorzystać z pomocy adwokatów, prawda, pana Hambury, pana Mularczyka, to oni, czy ktoś tam dostanie jakieś reparacje, czy nie, to zanim się to wyjaśni, to oni już dostaną honorarium, prawda? To, to proste jak budowa cepa. No i a jak nawet uzyskają od, rząd, od polskiego, w polskich sądach wyroki, no i co dalej? I co dalej? Ktoś pójdzie do Berlina, przedstawi ten wyrok naszej złotej pani, czy tam jakiemuś innemu Niemcowi, a <laughs> Niemiec powie, nie macie papieru toaletowego, to możemy wam dać. Prawda? Oto to właśnie.